ZX13.
O, Intermarché. Oh yeah.
Nie ma. O, ty bigos, nie usunąłeś tej piosenki.
Wrzuciłem ją wczoraj.
A.
Jest to stream?
Co?
Hu, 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 hu. Dajcie łapkę w górę. Wrzuciłem ją wczoraj. Aha, mam 480p tutaj.
Serio?
I ta... O, jest to stream?
Faktycznie. Eee. Mi słabo słychać na tym.
A podgłośnij mogę. Muszę to sprawdzić na Streamlabsie.
Ale masz opóźnienie.
No bo takie jest na YouTubie opóźnienie.
Dopiero teraz powiedziałeś, mam 480p.
Takie jest na YouTubie opóźnienie. A ja też sobie komputer.
Liczy. Wszystkim. Coś.
Członki.
O, 5 sekund. 4, 3, 2, 1.
Subskrypcja. Patrzcie.
Lecimy.
Dobra, robię test. Aha, bo tu nie będzie widać. Jak ktoś mnie subskrybuje, to taki mam...
No to czekaj, odsubskrybuję cię i cię zasubskrybuję.
A to nie wiem, czy tak będzie działało, ale może sprawdzić.
Zobaczymy.
Znaleziono grę.
Jest taka piosenka fajna o winie. O, trzy łapki w górę, co jest?
Prawie pół minuty opóźnienia, chłopie.
No i? Przeszkadza ci to?
No, bardzo.
Jakby połączyli Neon ze Skye, Neon by miała te flesze Sky, to by Neon to była najlepsza postać.
No.
Ruchy, bo cię porażę.
O.
Hello guys. How are you?
Hello, Bado. Hello, Bado.
What's up? Where are you from, bud? Pa lampkę mam w pokoju nawet. How are you? Co ty wysłałeś na czasie? Wiesz, że tego nawet kliknąć nie da?
Wysyłam linka do twojego tego.
Wiesz, że tego się nawet nie da kliknąć?
Co się w życiu liczy?
19 subskrybentów, człowiek to... Aha, mam piosenkę odpaloną, ok.
Życie.
Lampkę mam w pokoju nawet. How are you?
Co ty wysłałeś na czasie? Wiesz, że tego nawet kliknąć nie da? Takie info. Czemu ja tak... Dobra, ktoś nie wybiera postaci. Wybrali. Icebox.
O nie. Najgorsza mapa. Nie, ale to serio jest chyba najgorsza mapa w tej grze.
No.
My gramy jako obrona, o to jeszcze gorzej.
No, to prawda.
Oj, oj.
Na tą mapę chyba jest dobra Killjoyka, bo zawsze grałem Killjoyką na tej mapie.
Wyłączam twojego streama, bo słyszę cię czasami i nie wiem, czy to ty mówisz, czy to ze streama opóźnienie półminutowe.
Go wycisz, nie wiem.
Najgorsza. Co się
Ej, dobra. Jest automat...
teraz?
720p jest.
Nie, ale to serio. 720?
No.
Co ty gadasz?
A muszę zobaczyć, czy ten... Ile ma... Co z tą piosenką? Aha, 4 wyświetlenia. A na początek słucham piosenkę o Bigosie.
Bigos łatwe danie, zjesz go na śniadanie, poważny posiłek, zrób zatem wysiłek. Kupisz sobie kiełbasę, zrobisz sobie masę, pokroisz plasterki, spadną ci bokserki. Każda płeć przeciwna na ciebie poleci, nie bądź temu dziwna, jedzcie bigos dzieci, bigos jesz do końca.
520 p. 2260 powinieneś mieć.
Dwie łapki w górę mam tylko. Dobra, gościu.
Niby to pytanie, zjesz go na śniadanie.
Wysyłam tam go
Kurde, ileż można czekać.
Komuś nie chce się wczytać.
Mamy taki średni team. Średni team, ale sowa w sensie może być jakimś takim, wiesz, smurfem, a Jor może być mocny, więc...
No, no.
O, witam.
O, witam.
Robię zadanie tego.
Jakie?
Z czego?
Z angielskiego teraz.
A właśnie, weźcie mi dajcie wszystko, co dzisiaj robiliście, plesy.
Nie chce mi się. Napisz na grupie.
I get angry, kiedy jestem zły, kiedy...
<laughs> Czemu tak spamisz?
Nie, babka ma killjoykę.
końca, jak nie dojesz cały, to będziesz zjarany.
A nie wiem, co ja robię. Aha, to jest to?
Bigos! To jest bardzo pyszna rzecz.
Z matematyki też było.
Mówię tobie, Bigos, nie ty już o wszystkim
A jest matematyka
Tutaj jest
wiesz, ja go
jutro?
fajny...
zjem, ty go zjesz, on go zje, ona też.
Ona też. Od rana w bigosowej fali życia ciągle twoje bigos.
B-side jest spoko na Counter-Strike.
Bigos!
Życie moje zmienia, będąc w domu w szkole parzę, mama ciągle jeść mi każe, a ja ciągle miejsce ważę, o bigosie ciągle marzę i podgrzewam w kombiwarze, a ty spadaj tylko marzę.
Muszę lecieć!
Nie, dobra. Ta piosenka jest za mocna. Nie wiem, czy jej nie usunąć czasami.
Olega pierwszy.
Nie masz robić zadania, tylko masz grać, rozumiesz to? Jest twoja wola taka jest.
Wow, bol. Znaczenia.
Chcesz czy nie chcesz, już nie zależy. Nie ma znaczenia.
Chyba idą A, chyba idą A.
Chyba idą B. Idą A, idą A, idą A.
Nie, idą A. Nie, Colgate się rozłączył.
Mam lagi.
Okej.
Nie, idą chyba B od mida.
Uwaga! Dopadłam cię.
Ale heada dostała,
Nie biłeś, Joro.
Nie, zabił mnie, zostałem rozstrzelany jak żydowskie dzieci.
Ej, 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 kolega. Ty, bo ja nie mogę na sowę zmienić.
Ale
Dobranoc.
Co ty zrobiłeś?
heady rozdaję, ło!
Tam tak ten.
Bigos! To jest bardzo pyszna rzecz. Mówię tobie, Bigos, i ty już o wszystkim dobrze wiesz.
Raszowałeś dlatego.
Ja go zjem, ty go zjesz, on go zje, ona też.
Killjoy ma mało HP. Chyba nie, Serio uleczyła przecież.
Już od rana w bigosowej fali życia ciągle twoje bigos. Życie moje zmienia.
Ten śniadanie.
Będąc w domu w szkole barze, mama ciągle jeść mi każe, a ja ciągle miejsce marzę. O bigosie ciągle marzę i
No.
Ale głowy siadają.
podgrzewam w kombiwarze, a ty spadaj tylko marzę.
No chłopie.
Bigos, bigos, bigos,
Głowy po nogach. No i Killjoy ci zabije, nie masz szans.
Nie.
bigos, bigos,
<laughs>
Kurde.
bigos, bigos,
Kurde.
O!
bigos,
Urodził
Colgate, Colgate.
Colgate się rozłączył.
się. Leć, leć, od lewej, lewej.
Dawaj, Colgate, dawaj! Bigos,
Lecisz, lecisz,
Dawaj, Colgate.
bigos, Dawaj!
lecisz. Go, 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 go.
Bigos,
Fuck your mom, bro.
Colgate to jest przekoks. Nie.
bigos, bigos,
Run, run, run.
Kurde.
bigos.
Chłopak ma ściny. Ja. Prawda, po co ona tam stała jeszcze?
No nie mogę z tej sowy, sowa.
Zjesz go na śniadanie.
Czemu ona jest taka urocza? Aż za urocza.
Jest jutro matematyka?
Ja nie wiem, co jutro jest w ogóle, jakie są lekcje. Wsadzaj gońca, jakie to jest mamy, to jest zjarany. Bigos. Mówię tobie bigos, już o wszystkim dobrze wiesz, ja go zjem, ty go zjesz, on go zje, ona też.
Trzech. Nie, fajna.
Już od rana w bigosowej fali życia ciągle twoje bigos.
Rozwijam też.
Życie moje zmienia, będę znowu w szkole, barze, mama ciągle jeść mi każe.
Jo.
Bajgos.
Bajgosek.
Ale mam dużo killi, 3 mam najwięcej.
Też Marshall.
Dobry jestem.
B czysto, B czysto. B clear, B clear.
O cholera.
Daj do midem. Midem.
Mid, mid.
Midem, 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 midem.
Trafiłem heada, ale nie temu co trzeba.
Precz!
Ale dostał! O!
Uwaga!
Ale headzior, ojojoj, ajajaj.
Jak ja go nie trafiłem? A.
La la la.
Dwa.
You touch me la la la.
Wróg
U la la
O.
załatwiony.
la. U la la la.
Ulala. <laughs>
Co jest ze mną nie tak?
Jest kill tutaj jest.
No scope'a trafiał.
Tutaj.
Heada.
W tym rogu jest kill tutaj.
Muszę lecieć.
Ło!
Minus jeden, minus jeden, minus jeden. Twoja matka
O kurde. Ło, ło.
Nie, Dipster z pistoletu!
Został jeden gracz.
Co ty robisz, człowieku?
O, zarąbisty pistolet. Zarąbista gra.
Dostała.
No ta gra jest do dupy. No ja chuj nie trafiłem tymi no-scope'ami.
<laughs>
Jak to działa, że ja go typa nie trafiłem?
Zachowajcie zimną krew, aż wszystko się skończy.
Ej!
Ja też nie trafiłem.
Ja tej też nie trafiłem, czaisz to? Że ja tym shotgunem z tego klasyka nie trafiłem tej turze?
No bo tym się nie strzela. Kto tym normalnie strzela?
Ale powinienem ją chociaż raz trafić.
Tylko zjem, też.
Na której to było stronie?
Ale z czego?
302. Z matematyki.
Nie, 23?
Nie.
Spadam stąd!
Ja tu mam taką taktykę, że idę sobie tutaj.
Ale ja zrobiłem, bo jestem pro.
Idę sobie tutaj.
Tego.
Daję tutaj.
Znowu idą A chyba.
Wracam. Trafimy
I jeden jest na spawnie.
O kurde. Ale wam wyrwał minus.
ogólnie.
Minus. 50.
Niezła próba.
32, jak to? Jak 32? 23. No.
No to mówię 23. Pieprzysz mi o tych zadaniach, a ja gram.
<laughs> No bo trzeba
Został jeden gracz.
Jak?
zrobić.
No jak? Skąd ona się tam wzięła?
Let's go!
No i Colgate, no i Colgate też przeszedł.
Go.
No.
Bądźcie elastyczni niczym cięciwa.
Deep Service załamany.
Tego wymaga walka.
Pierdolę. To nie ma sensu.
720p na streamie jest.
32. Czemu ja to tak sprawdzam, jak ja sobie to mogę sprawdzić w odpowiedziach z tyłu podręcznika?
Jo. Zmieniam.
Wpisz to w internecie.
Ja mam kochać.
Nie!
Ruchy, ruchy!
Przecież z tyłu w podręczniku są odpowiedzi, ale jestem tu headem.
Tu head.
Tu head.
Two balls.
Headem. No to patrz, jaki ejsik leci.
Raszuję.
Mhm. Fajnie, że jestem sam na B.
B, A, A, A or C?
Czy na A?
Trup!
Dobra, to ma.
No idą A znowu! Ej!
A weź mi ejsa, co ty robisz?
O, ale dostał, ale dostał.
Zabrałeś mi Ace'a, co ty robisz?
Ej.
Ej, co to ty?
No nie mogę! W tą grę się nie da grać. To mnie zawsze robią plecy.
Okej.
Jak ty mnie nie zabiłeś, ty jesteś łomny.
Nie, walę komputera zaraz o coś.
O, ja? Weź się!
W tą grę się nie gra.
Zaraz rozwalam klawiaturę.
Ja też.
Został jeden gracz.
Klawiatura jest rozwalana zaraz.
Ona się tam zabrała, kurde.
Się nie da, nie.
Wallgate.
Nie zmienię.
Colgate.
Wywalam kartę z czatu głosowego.
Jak ta pasta, nie?
Sorry.
Pierdolę jeszcze czatu głosowego. Sorry.
Już ci jego brakowało.
Już odwalał, dostaniesz bana na serwerze.
Ej.
Spike podłożony.
<laughs>
Ej, zjedz klej.
Włożysz mi jedno?
Ej, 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 wąchasz klej.
Nie.
Mogę tak robić?
Jednak nie jest AF, a jest AF.
Czy nie?
O. Jak?
Jednak to trzeba w internecie sprawdzić.
Jestem zmutowany.
Słuchajcie, musimy ich zabić, zanim oni zabiją nas.
No właśnie słyszę, że jesteś.
Czekaj.
Because to jest bardzo pyszna rzecz.
Chłopak.
Because i ty już wszystkie dobrze wiesz, ja zjem, ty go zjesz, ona zje, ona też.
Czekaj.
Ale... Widzieliś tutaj piosenkę o Bigosie?
Bigos. Tylko coś też
Nie.
To samo odpala.
Bigos.
Mogłeś.
Szybko biegam, szybko ładuję w cel.
Bigos.
Dobra, nie gram, bo dostałem bana na tym serwerze.
Najgorszy.
Jestem fanem Bigosu.
Czemu Differ masz... Cały pierwszy semestr masz abstencję.
Ło.
A są B.
Wiesz, że tak się nie robi, wiesz, że godzinę się usprawiedliwia.
Ty mówisz.
Został jeden gracz.
Jak? Tą grę się nie da grać. Jak? Jak jej nie zabiłem? Jak?
Lotka błyskawicy.
Colgate sobie kurde ma nie wiadomo ile hajsu.
Błyskawicy.
Te rzeczy fajne.
Lotka błyskawicy.
Ale ta gra jest do...
No, ta gra jest idiotyczna.
No to
No ta gra jest do...
Patrz, jak Colgate gra.
wiedziałem, że tu ma być 1/4, kurde.
Hopie.
A ty robisz zadanie?
Ale jak jej nie było słychać w ogóle?
Co to chłop?
Bo naciskasz shifta.
No
I cię nie słychać, takie
Damy radę.
W sensie, ale nie było słychać przez...
info.
W sensie wiem o tym, ale chodzi mi o to, że nie było ją słychać przez trochę, a później ją było słychać normalnie. Operatora kupuje, nie umie grać.
Czy to jest...
Colgate, operator, operator, please.
Dobra. Siema Mapet, jak tam? Jak tam twoje życie jest i całe te sprawy?
My pet. <laughs> My pet.
Ruchy, ruchy! Ruchy!
Nie mogę, dał mi operatora, co za pajac.
Spadam stąd!
Nie mogę.
Kto ci dał?
Fuck the police.
To jest ten, Sowa.
Nie mogę, przegrywamy 5-0, jak? Czemu on tego flesza rozwalił?
To oni są na A! Czy na B?
Leżeć!
Nie, nie понимаешь?
Na B. No.
On zrobi z tego skinka, o.
Spike podłożony.
Nie ten side, nie ten side.
Na B. Mówisz A albo B, a no to...
B są.
Tu Bambo, Bambo.
Bambo, dawaj. Co on robi?
Wreszcie.
Na B!
O.
Bambolejlo.
Mapet. Siema, Mapet.
Został jeden.
Ambolejo!
O!
Jak tam u ciebie?
Olejo.
Ale
Zamordujcie ich, wystrzelajcie ich jak Żydów.
Nie zabijecie moich sojuszników!
dwa kile zrobiłem, no weź.
Został jeden wróg.
Dobrze.
Został jeden gracz.
Nie, Wiktorek Gezy.
Ale kulki skieruję. Jasny gwint.
Mówi.
Ej, ile dzisiaj narysowaliście swastyk?
Co ty robisz?
Coś tam. Nie zdążyłbym przecież.
Ty.
Spadaj, tylko marzę.
Nasi nowi znajomi nie są zbyt
Ej.
Co?
przyjaźni.
Ile dzisiaj narysowałeś swastyk w szkole?
Rzućcie coś.
120, ale ok.
Dzisiaj? Dzisiaj siury rysowałem.
O, tylko daj to ja.
<laughs> Ja też. Jutro mam dzień swastyk.
Nie wytrzymam stresu.
Punkt B, a to jest podpunkt A.
Spadam stąd!
No i klasa.
Bambicki, graj!
To jest
Jak chłopie widziałeś, jak te heady poszły po kolei? A ja otwieram w ogóle, co jest grane.
O, prawie.
Ja nie mogę napisać swastyki
O cholera.
O nie, Bambicki nie zamyka.
na czacie.
Ja zawsze w niego wierzyłem, że to jest najlepszy gracz.
Przeładowuję.
O kurde.
Giraszek i do domu.
Uzdrowicielka zabita.
Naprawdę, on jest lepszy od nas wszystkich.
Jak? Co ja miałem niby zrobić w takim momencie?
Oj, radzę uciekać.
Zesrać się w nachy.
Co ja w takim momencie niby zrobić? W tą grę się nie da grać po
Zesrać się w nachy.
Co, straszna, hej.
prostu. Mam jakiś debili w drużynie, którzy nie umieją grać.
Został jeden gracz.
Mam najlepszy staw w teamie.
Ej, dlaczego wyzywasz ZX-a i Bambo?
Zostaw mnie.
Spike podłożony.
Dlaczego ich wyzywasz?
Wyzywam ich, ja ich wyzywam.
Dobra, dostanę bana na YouTube.